Drugie miejsce i tytuł Młodzieżowych Wicemistrzów Polski. Lotto Bydgostia WSG Bydgoszcz. W składzie tej osady znaleźli się Bartek Karpiński, Kamil Zawadzki, Jakub Troszkowski, a trenerem tej osady pan Tomasz Strychalski. Przepraszam, czwórek bez sterniczki kobiet. AZS AWF Kraków i Lotto Bydgostia. Między tymi dwoma osadami walka o złoty i srebrny medal. AZS AWF Kraków, podopieczne trenera Zdzisława Bronka, pół długości łodzi prowadzą przed ekipą z Bydgoszczy i tak się już utrzymają już do końca tej rywalizacji, a zatem AZS AWF Kraków, Lotto Bydgostia, WSG Bydgoszcz. No i jeszcze dwie osady na trasie. BTW Bydgoszcz oraz Lotto Bydgostia. Zobaczymy, która osada przypłynie na trzecim miejscu. Łódka z numerem czwartym, czyli Lotto Bydgostia. Kolejne podopieczne pana trenera Tomasza Spychalskiego. Brązowe medale. Zaraz zapraszamy na dekorację. W tej konkurencji trzecie miejsce i brązowe medale wywalczyły wioślarki Lotto Bydgostii WSG Bydgoszcz. Pomarańczowe popłynęły w składzie Dominika Rybarczyk, Magda Kopkowska, Kornelia Wąchała i Magda Janowiak. Trenerem tej osady jest pan Tomek Spychalski.
Srebrnymi medalistkami Młodzieżowych Mistrzostw Polski zostały zawodniczki także osady Lotto Bydgoski WSG Bydgoszcz. Tym razem efektownie w czerwonych czapeczkach, które na dekorację zawodniczki zdjęły. W składzie osady trenera Tomasza Spychalskiego popłynęły Magda Kubiak, Asia Dittman, Monika Ciaciuch i Ania Mocna. Bydgoski Klub Wioślarek, biało-błękitne wiosła w taką szachownicę to klub z Bydgoszczy BKW. Minimalnie zacięta walka wewnątrz Bydgoska dla białej koszulce Monika Kowalska, minimalnie o pół długości łodzi, ale pokona swoją rywalkę, to nawet mniej jak pół długości. Monika Kowalska, Martyna Mikołajczak i za chwilę na trzecim miejscu, na czwartym torze kolejna zawodniczka trenerów Grzegorza. Drugie miejsce i tytuł wicemistrzyni Polski wywalczyła Martyna Mikołajczak, reprezentantka Lotto Bydgoski WSG Bydgoszcz. Przedstawiciel Posnanii Adam Marzec albo Tomasz Rakwa, albo trener Maciej Hoffman. Zapraszamy po medale. Za chwilę dekoracja dwójek podwójnych. KW04 Posnania, AZS AWF jest Gdańsk. Nie będziemy naprawdę czekać z dekoracją. Zapraszam chociażby przedstawiciela klubu po odbiór medali. Członek zarządu Polskiego Związku Towarzystw Wioślarskich. Trzecie miejsce i brązowy medal wywalczył reprezentant Lotto Bydgoski WSG Bydgoszcz, Jakub Truszkowski. Podopieczny pana trenera Tomasza Strychalskiego. Marta Pytlasińska, Martyna Mikołajczak. A zatem najstarszy polski klub WTW Warszawa wreszcie złoty medal na Młodzieżowych Mistrzostwach Polski i to dwójka podwójna wagi lekkiej dziewcząt. Jest złoto dla WTW Warszawa. Drugie miejsce Bydgoski Klub Wioślarek, trzecie Lotto Bydgostia i dziewczęta oczywiście zapraszamy za chwilę na dekorację. W tej konkurencji trzecie miejsce i brązowe medale wywalczyły zawodniczki Lotto Bydgoski WSG Bydgoszcz. W składzie tej osady Marta Pytlasińska i Martyna Mikołajczak. A dziewczęta trenuje pan Michał Kozłowski. Albo BTW Bydgoszcz, albo Lotto Bydgostia, jeszcze nie wiadomo, będą decydować setne sekundy. Czy Pierwsze miejsce AZS AWF Gdańsk. Patryk i Bartosz Szumkowscy. Jeśli jest szkoleniowiec tej ekipy, to oczywiście zapraszamy. A pierwsze miejsce Lotto Bydgostia, WSG Bydgoszcz. W składzie tej osady Marta Pytlasińska, Ania Mocna, Asia Dittman i Monika Ciaciuch. I poprosimy także pana trenera Michała Kozłowskiego, szkoleniowca tej osady. Michał Kozłowski. Wygrać tego wyścigu ostatnie metry, ostatnie decydujące metry i zaraz się dowiemy, kto wygra tą rywalizację. Kapitalny finisz Lotto Bydgoski w pomarańczowych koszulkach minimalnie prowadzą, a jednak świetnie rozłożyły siły na tych ostatnich metrach i teraz pewnie pływają na celownik Lotto Bydgostia złoto, Bydgoski Klub Wioślarek, który tak długo prowadził w tym wyścigu, na drugim miejscu jest srebro, cieszą się i tak zawodnicy. Panie i panowie, złotymi medalistkami w konkurencji czwórek podwójnych w kategorii lekkiej zostały wioślarki Lotto Bydgoski WSG Bydgoszcz. W składzie osady znalazły się Ula Kowalska, Paulina Ściesińska, Marta Pytlasińska i Martyna Mikołajczak. I zapraszamy także po medal pana trenera Michała Kozłowskiego. Panie trenerze, duże brawa, Michał Kozłowski. Prosimy wszystkich o powstanie, za chwilę hymn państwowy.